Cześć, witam Ciebie w lekcji Teraz Ty. Przejdźmy po elementach zadania, które chcę, abyś zrealizował. Po pierwsze, dokończ implementację refaktoryzacji testów do wzorca Range Act Assert. Sugeruj się tym, co zrealizowaliśmy w poprzednich lekcjach i dzięki temu z łatwością zaimplementujesz to do testów, które pozostawiliśmy zarówno w pliku pulpit, jak i login, po to, żeby dokończyć właśnie tę refaktoryzację. Pamiętaj o użyciu dobrych nazw, po to, żeby łatwo utrzymywać i czytać Twoje testy oraz chcę, żebyś wyciągnął wartości oczekiwane, które znajdują się w bloku assert do osobnych zmiennych, no po to, żeby to było również łatwiej utrzymywalne. Jeżeli potrzebujesz przykładu, zapraszam do wersji tekstowej lekcji. Kolejnym elementem jest to, że chcę, abyś zadbał o uruchamianie testów w izolacji podczas ich refaktoringu, czyli użycia opcji only oraz abyś formatował testy po ich ukończeniu, żeby miały ten format co wszystkie inne pliki. Następnie, gdy już zapiszesz swoje zmiany i przetestujesz, że wszystko działa razem poprawnie, mam jeszcze dodatkowe zadanie. Zmień opcję trace w konfigu na taką, żeby otrzymać tego trace'a do wszystkich testów, gdy uruchomisz wszystkie testy, niezależnie czy one się powiodły, czy też nie. Więc tutaj musisz zmienić tę opcję, sprawdzić, jak to wygląda w raporcie, a jak wszystko będzie już dobrze wyglądało, no to wróć do poprzedniej opcji, którą miałeś na początku ustawioną. Dobrze, to będą wszystkie zadania, które chcę, żebyś zrealizował. Zapraszam teraz Ciebie do wykonania tego zadania, a my widzimy się w rozwiązaniu. Cześć!